Cześć, witajcie serdecznie. Ja jestem Kendo, a to kolejny odcinek Kendo Play Hard, w którym będę przyglądał się słuchawkom dokanałowym Roccat Syva. Są to słuchawki przeznaczone dla graczy, ale sprawdzę też, jak one zachowują się w codziennym użytkowaniu. Czyli sprawdźmy, czy te słuchawki są na tyle uniwersalne, czy można je zastosować poza naszym stanowiskiem komputerowym. Zapraszam do materiału. Opakowanie wykonane ze sztywnego kartonu w kolorystyce czarno-niebieskiej prezentuje się bardzo estetycznie. Na froncie jest zdjęcie słuchawek i kilka haseł, które mają przyciągnąć uwagę nabywcy. Ultralekkie, posiadają mikrofon na kablu, wysoka jakość dźwięku, wyraźne wysokie tony i głęboki bas. Poza tym na boku opakowania znajduje się specyfikacja techniczna, o której powiem w dalszej części materiału. Słuchawki Roccata umieszczone są w czarnej plastikowej wytłoczce z dołączonymi wymiennymi nakładkami z gumy w trzech rozmiarach. Dokanałowe słuchawki to konstrukcje, które znamy z codziennego użytkowania, czy to telefonu komórkowego, czy odtwarzaczy muzyki. Coraz częściej spotyka się takie słuchawki wśród graczy sportowych i Syva lub Syva jest jednym z popularniejszych modeli wśród nich. Syva wydają się bardzo skromnym rozwiązaniem jako słuchawki do naszych gier lub oglądania filmów. Nic jednak bardziej mylnego, ta drobna, niepozorna konstrukcja może śmiało konkurować z dużymi, ciężkimi headsetami. Bezkonkurencyjne jednak okażą się drogie konstrukcje audiofilskie, za które producenci każą sobie płacić krocie. Jestem jednak przekonany, że te maluchy zaskoczą pozytywnie niejednego fana rozgrywek sieciowych czy miłośnika muzyki. Same słuchawki są bardzo dopracowane. Kabel wykonany jest z dwóch stopionych z sobą przewodów, pokryty jest gumą naprzemiennie nakładającymi się na siebie kolorami czarnym i niebieskim. Na uwagę zasługuje jego kształt. Płaski kabel jest świetnym rozwiązaniem nie tylko ze względów wizualnych, ale zabezpiecza przed jego niechcianym plątaniem, co jest często spotykane w tego typu konstrukcjach. Całość ma długość 120 cm. Mikrofon i słuchawki zakończono czteropinowym wtykiem mini jack 3,5 mm. Dzięki takiemu rozwiązaniu możemy używać mikrofonu jako na przykład zestaw słuchawkowy przy naszym telefonie.
Przy kablu idącym do lewej słuchawki jest zainstalowany mikrofon z przyciskiem, za pomocą którego odbierzemy i zakończymy rozmowę telefoniczną, spauzujemy bądź wznowimy utwór muzyczny. Sam przycisk działa bardzo przyzwoicie, jest wyczuwalny klik i nie musimy się z nim siłować. Małe kanciaste czasze są odznaczone na lewą i prawą. Na ich wierzchu znajduje się logo Roccat. Całość wykonana jest bardzo solidnie z twardego czarnego plastiku. Aby w pełni cieszyć się możliwościami Syva, należy dobrać odpowiedni rozmiar wkładki, która wypełni kanał ucha i nie pozwoli na jej wypadanie. Mam możliwość wyboru z trzech rozmiarów. Zapewniają one bardzo mocną izolację od świata zewnętrznego przy zachowaniu wysokiego komfortu, jeżeli oczywiście odpowiednio dopasujemy gumki. Słuchawki brzmią bardzo dobrze. 10-mm membrany dostarczają do naszych uszu mocny i nasycony szczegółami dźwięk. Bas jest głęboki, co przypadnie do gustu miłośnikom mocnych uderzeń. Cała gama tonów jest czysta, wyrazista i dobrze zbalansowana. Na co dzień Syva używam do mojego odtwarzacza MP3 lub przy obsłudze telefonu jako zestaw słuchawkowy. Zdarzało mi się niejednokrotnie grać z nimi na laptopie lub moim PC. Wady, o których mogę tutaj wspomnieć, to wysuwanie się lewej słuchawki, w szczególności wtedy, kiedy biegamy, lub czasami obcieranie kanciastą czaszą słuchawki od wewnętrznej części małżowiny. Wszystko zależy od tego, kto ma jak skonstruowane ucho. Wniosek mam jeden. Są to naprawdę dobre słuchawki w kwocie za około 100-130 zł. Nie zastąpią one nam co prawda studyjnych słuchawek wokousznych, jednak świetnie sprawdzą się do grania, w szczególności tego mobilnego, jak i słuchania muzyki rozrywkowej czy rozmów telefonicznych. Osobiście polecam je wszystkim zwolennikom preferującym rozwiązania mobilne, takim osobom, które lubią grać na tablecie lub smartfonie, albo po prostu dużo podróżują. Myślę, że takie osoby będą zainteresowane tym produktem.
Kochani, podsumowując, Roccat Syva są to naprawdę bardzo dobrej jakości słuchawki, które zapewniają świetnej jakości wytłumienie, jak i odwzorowanie audio i sceny akustycznej w grach. Oprócz tego nie tylko w grach sprawdzają one się świetnie, bardzo dobrze one sprawdzają się również przy słuchaniu ulubionej muzyki, czy też przy rozmowach telefonicznych za pomocą wykorzystania ich jako zestawu słuchawkowego. Mam dwie pary akurat Syva i jestem z nich absolutnie zadowolony. Nie żałuję żadnej złotówki, którą na nie przeznaczyłem, gdyż ponad 16 lat borykam się z problemem słuchawek dokanałowych i zawsze miałem problem z dobraniem takich, które będą zapewniały wysoki poziom wytłumienia akustycznego z zewnątrz, jak i też dobre odwzorowanie audio w samych słuchawkach. No i zawsze gdzieś tutaj był problem, czy to kwestia wygody, czy to właśnie kwestia tego wytłumienia. Tutaj na szczęście Syvy gwarantują mi wszystkie te aspekty i zapewniają komfort użytkowania, stosunkowo duży komfort, bo to też zależy, jak słuchawka ulokuje się w kanale ucha. Niekiedy może ona obcierać wewnętrzną część małżowiny, ale mówię, no to jest kwestia, jak ona się po prostu ułoży i jak zaaplikujemy samą słuchawkę.
Moi drodzy, powiedzcie mi, jakie wy słuchawki używacie, jakie wy do kanałówki byście polecili, co waszym zdaniem jest produktem warty absolutnie każdej złotówki. Dajcie mi znać w komentarzu. Zapraszam do lajkowania filmu i do obejrzenia innych produkcji moich kolegów. Dziękuję wam serdecznie, że zostaliście do końca. Mówił Kendo i zapraszam na kolejne testy. Trzymajcie się, cześć.